Czy to wejdzie tu?
Ale w sensie w pionie.
Tu na bok będziemy dawać.
Tu na bok będziemy dawać. Się okaże. Według mnie nie wejdzie, ale kto tam wie. Na pewno będzie materiał, albo jest materiał dostępny od ręki u nas w TKM i to nas charakteryzuje właśnie, to, że przyjeżdżasz, jest sobota, wszędzie albo prawie wszędzie zamknięte, mają cię gdzieś, a my nie. My mówimy, ok, postaramy się, co prawda nie lubimy ładować do tego typu busów, bo lepiej wziąć na wózek, bzz, podnieść, ładować to po prostu z boku, ale czasami trzeba ręcznie. I zobaczcie, też damy radę, pomożemy, weźmiemy się. O, ta płyta akurat dużo nie waży, na szczęście. Czyli tutaj bez problemów te cztery osoby, to było pewnie ze 50 kg, daliśmy radę. Teraz chłopaki policzą, zobaczą, co jeszcze się dopakuje. Jak nie, to obrócimy drugi raz. Znaczy, nie my, klient obróci drugi raz i będzie temat ogarnięty. On może kontynuować pracę, my jesteśmy zadowoleni, bo nie ma lepszej takiej satysfakcji niż zadowolony klient w tej branży, chyba w innej też. Także ja już mam dobrą sobotę, pozdrawiam Was serdecznie, Grzesiek Engelbrecht, zapraszam www.tkm.eu, pamiętajcie, jesteśmy the best. Cześć!